Czym jest walidacja akademicka? To skrót myślowy, skrót słowny. Gdybym miała rozwinąć ten skrót w pełną nazwę, powiedziałabym, że jest to weryfikacja efektów kształcenia, które nasi studenci zdobywają w trakcie studiów i które muszą zostać przez uczelnię odpowiednio potwierdzone. Ponieważ jak widać nazwa jest długa i niezręczna, często używamy krótkiego zwrotu walidacja akademicka. Co to znaczy, że efekty kształcenia mają być zweryfikowane? To znaczy, że po pierwsze muszą być opisane w odpowiednim języku i ten język jest stosowany wraz z wdrożeniem w szkołach wyższych Krajowych Ram Kwalifikacji dla szkolnictwa wyższego. On operuje zwrotami, które mówią o tym, jakiego rodzaju wiedzę uzyska nasz absolwent, jakiego rodzaju umiejętności będą mu dostarczone oraz jakiego rodzaju postawy, tak zwane kompetencje społeczne, powinien wynieść po zaliczeniu, zakończeniu cyklu studiowania. Jeżeli mamy już opis w tym języku efektów kształcenia, to pojawia się pytanie, w jaki sposób zweryfikować, czy te efekty kształcenia są faktycznie przez studenta uzyskiwane. Dlatego, że kwalifikacje, czyli dyplom ukończenia studiów pierwszego lub drugiego lub nawet trzeciego stopnia, możemy wydać tylko wtedy, kiedy mamy pewność, że wszystkie założone efekty kształcenia są przez studenta uzyskane, przynajmniej na ocenę dostateczną. Jak zatem ocenić, zweryfikować, zwalidować, czy założone efekty kształcenia są faktycznie przez studentów osiągane, przynajmniej na ocenę dostateczną? To zależy oczywiście od tego, o jakich efektach kształcenia mówimy. W przypadku efektów właściwych dla wiedzy, rozwiązywania problemu, przyswojenia informacji, rozumienia świata poprzez teorię, najczęściej stosowane są tradycyjne formy egzaminowania. W przypadku umiejętności, kiedy musimy ocenić, czy student potrafi rozwiązać pewne problemy, czy potrafi znaleźć źródła, czy potrafi je sensownie wykorzystać, musimy zastosować oczywiście metody weryfikacji stosowne do tego, co chcemy uzyskać. Ogromnym polem takiej weryfikacji są również praktyki zawodowe. Kiedy przez obserwację tego, co student robi, możemy orzec, czy na przykład uzyskał założone kompetencje społeczne, potrafi pracować w grupie, potrafi znajdować dobrą komunikację z innymi osobami, potrafi uczyć się sam z siebie i tak dalej. To w sumie składa się właśnie na weryfikację efektów kształcenia w szkołach wyższych, w skrócie zwanych walidacją akademicką.
To, co jest dla szkół wyższych szczególnie ważne, ale także nie szczególnie przyjemne, to fakt, że Polska Komisja Akredytacyjna w trakcie ocen akredytujących kierunki bądź instytucje sprawdza, czy dobrze te uczelnie dobrały metody weryfikacji do założonych efektów kształcenia i czy na przykład w pracach dyplomowych, pracach etapowych widzimy efekt taki, że one zostały faktycznie osiągnięte.